Witajcie. Przedstawiam Wam moją książkę Ostatnie Lato Wandalów. Myślę, że zawartość spodoba Wam się tak samo jak ta fantastyczna okładka. A co jest w środku? W środku mamy jesień pięćset pięćdziesiątego szóstego roku. Resztki ludu Wandalów starają się przetrwać w opustoszałym kraju nad Wisłą. Przetrwać czasem wbrew starym bogom i wbrew pradawnej tradycji. Stary król próbuje wskrzesić dawną świetność swojego ludu, jego synowie ostrzą sobie zęby na tron, jego córka Wanda wariuje z samotności i coś zalęgło się pod królewskim wzgórzem. Możni spiskują, obcy i swoi grożą wojną, a okrutni bogowie pragną zemsty. Stary świat chyli się ku upadkowi, lecz pozostawi po sobie legendę. Ostatnie Lato Wandalów to mroczny i nie ma co ukrywać krwawy dramat kilkorga bohaterów na tle walki o władzę i przetrwanie. Ktoś powoli osuwa się w szaleństwo, ktoś coraz bardziej gubi się w konsekwencjach swoich działań, ktoś inny zbyt szybko i boleśnie dorasta. Dlaczego Ostatnie lato? Bo rzecz jest o końcu pewnego świata i jak to zwykle bywa, początku nowego przy okazji. Dlaczego akurat Wandalów, takich przez wielkie W? To dłuższa historia, ale streszczę ją w dwóch zdaniach. Mało kto wie, że zanim zapanowała moda na sarmatyzm, szukano naszych korzeni właśnie wśród Wandalów. Ludu tyle wielkiego, co pechowego, który zamieszkiwał tu prawdopodobnie u schyłku starożytności. Koniec streszczenia. A, i nie ma tu żadnych turbosłowian, ale ci, którzy są, też są nieźli, w końcu to do nich należy przyszłość. Zapraszam do lektury.